Krzysiek opowiadał, że hodował świnie. dwadzieścia cztery świnie miał. Za komuny były puste haki, jego mięso świetnie się sprzedawało.
dwadzieścia cztery sztuk.
dwadzieścia cztery sztuki.
To ci mówiła.
I teraz chce Krzyśka poczęstować kabanosem roślinnym, bez kęsa mięsa. Żeby Krzysiek powiedział,
Pierwszy raz będę jeść, powiem tobie, Rafale.
to rozerwij z góry. Majora też zapytam o zdanie. No, roślinne bezmięsne.
Nożyczki podaj.
Proszę.
Dziękuję. Ale ja pierwszy raz jem, naprawdę ci mówię, Rafale. Pier- I pierwszy raz słyszę.
I ja, ja, ja dwadzieścia pięć lat nie jem mięsa, nie? Więc jestem ciekawy twojej opinii, bo lekarz Krzyśkowi generalnie zaleca zmianę diety. Co? Sma- pachnie jak mięso, nie? Czy nie?
Daj dla Wojtka.
No. Wojtek, trzymaj na próbę. Bezmięsny kabanos.
Połóż to na, na stole.
Ta, mogę ja kawałek też się, się poczęstuję, nie? O.
Połóż to na stole.
Mhm.
Tu.
Smakuje liśćmi.
No jak, Major, co o tym sądzisz? Przypomina mięso?
Smakuje, jakbym liście jadł.
Ale jakbym ci nie powiedział, że to są roślinne, może nawet byś nie, nie poznał, że to roślinne czy mięsne.
Nie.
No, tak myślę. A ty, Krzysiek, co? Jakbyś nie wiedział, że to... Jakby tak ktoś ci dał i nie powiedział, że to są niemięsne, tylko roślinne. To co ty byś powiedział?
Jakbym jadł, co?
Wojtek, a ty wyczułeś liście jakieś?
No.
No.
Ja nie.
Czyli smakuje jak mięso, nie?
Jak mięsem.
No, tak doprawione jak mięso, nie?
No.
No.
Zaraz jeszcze dalej.
Pachnie jak mięso. <laughs> No tak, dla mnie to pachnie jak...
Powąchaj właśnie.
Jak kabanos.
Jak, jak mięso, nie?
Jak kabanos z mięsa.
Jak normalny kawałek.
Nie powiedział, że to nie jest kabanos z mięsa.
Wojtek, Wojtek, wąchałeś?
Tak, ja zjadłem. Czuć po prostu jakby, po prostu jakbym jadł kanapkę z, z liśćmi.
<laughs> Wojtek uprzedzony jest. <laughs> Ja i myślę, że, że jakby nie wiedział, to...
Wojtek, ten, weź połóż tam.
Odłożyć?
No. Ale powiem tak, żeby wziął kabanos, normalne, z mięsem.
No. Tak. Normalny taki mięsny, no. I obok położył to.
O!
I to
To ja mam, o!
Major ma tu prawdziwe mięso.
To weź, spróbuj teraz kawa, kawałek tej kiełbasy.
Prawdziwego mięsa. Kiełbaski. No. O tak o. I jak chcesz, to spróbuj potem jeszcze raz. O, masz w ręku.
A, a teraz Jaka jest różnica?
No wiesz, to też kabanos inaczej doprawiony w smaku, a kiełbasa inaczej może, nie? Inny smak mogą mieć, nie? Mięso, mięso to też można na pikantno zrobić, a można zrobić na łagodno, nie?
Taki była lepsza chyba, co?
No pewnie bardziej przyzwyczajony do mięsa jest, nie?
I ja ci powiem, Wojtek, Rafał, bo Rafał ma rację troszeczkę, bo zależy jak przyprawisz kiełbasę.
Tak.
Jak, jakimi ziołami.
No. Tak, na pikantno czy na łagodno, nie? Czy...
Tak.
No to jest dobra, bo to ja w sklepie na rogu kupowałem.
No.
Ona zawsze dobra kiełbasa jest. Taka wiejska prawie.
Zamknięte dziś, dziś na rogu.
No dzisiaj niedziela, to zamknięte sklepy, no.
Tam o było.
Mhm.
W niedzielę otwarte do dwudziestej pierwszej.
Na schodkach, tak?
Tak.
A.
Gdzie na schodka, tam koło przystanku.
Koło przystanku, to tam gdzie ty mleko kupujesz i Coca-Colę.
Nie, to my na schodkach kupowali.
To, to, to schodki są, tak? Ten sklep, aha.
Tak.
Przy przystanku. A, a przy przystanku zamknięty.
No.
W niedzielę. No dobra, mniejsza ze sklepem. No, ale smaczne, Krzysiek, da się zjeść?
Przejdzie, nie? Przejdzie spokój.
<laughs> Ale przyzwyczaił się do mięsa, no. A lekarz jak tam z dietą, Krzysiek? Z, z, mówi, że mleka nie pić, kole nie pić?
Nie, ja powiem to tak.
Jeszcze zaraz na wegetarianizm cię przestawi.
Nie, nie mam zębów, to wiesz, ciężko położyć i tą, i tą.
Tak. A, trudno ci gryźć. No, jasne, to, to prawda. Moja matka jadła i powiedziała, że to strasznie w zęby wchodzi. Że taka mięsna to nie wchodzi, a jej to strasznie w zęby akurat zaczęło wchodzić. I mówiła, że to nie podoba się.
Zobacz.
No, tak, tak, jasne, no.
U mnie mało zębów jest.
No tak.
Nie ma czym mnie pogryźć. Ja jak stary dziadek jestem.
No. No.
Wiesz. Ja trochę pożuję, pożuję.
Mhm.
I połykam całkiem. U mnie żołądek, tam w żołądku nie trawi dokładnie.
Mhm. No to jak źle pogryzione, trochę niedobrze, no tak.
No.
To tobie tak lekkostrawne rzeczy dobre by były.
Połóż to. Ale powiem tobie tak, Rafale.
No. Tak.
Troszeczkę ugryzłem jak mogłem.
Mhm.
I powiem tak. Wziąć kabana, kabanosa.
Tak.
Może być kabana. <laughs> Jak kaban, jak wierszak.
A ta kiełbasa zła była?
Kabana, no tak.
Bardzo dobra.
A kiełbasę gryziesz, Krzysiek, z kolei?
Yy, mortadele, yy, parówki, skórkę zdejmuję i same mięsko te, wiesz.
No. Tak. No, takie, że dobrze zmielone rzeczy.
Tak.
Że, że nie gryźć nie trzeba dużo.
Tak.
Rozumiem, no.
A, o rybę, rybę taką, wiesz, o.
Kaba, kabanos to trzeba gryźć. Tak, tak, ryba też, jasne. No.
Śledzie bez, bez ości.
Mhm.
Wszystko, żeby było dla mnie bez ości, wiesz?
Mhm.
No.
Dużo gryźć nie trzeba.
No.
Lekko połykać.
No.
No i jasne. No i dobra.
Dobra.
Dzięki.
Ja